Trudno to wytłumaczyć, ale jak tylko dotarliśmy do Szczecina, działy się tam rzeczy dziwne. Marek Wasiluk z jakichś powodów uczestniczył w indywidualnym treningu bramkarskim, a Karol Świderski, który do tej pory był jednym z najmłodszych piłkarzy w kadrze Jagiellonii, został ewidentnie trenerem. Jarosław Fojut, dotychczas piłkarz Pogoni Szczecin, nagle stał się stadionowym spikerem.
Z numerem siedem Adam Dziurdziok.
Wszystko co nowe to jest pewien stres, pewna trema, aczkolwiek dla mnie to było tam jakieś kolejne wyzwanie. Na pewno nie jest to coś, co bym chciał w przyszłości robić, aczkolwiek fajnie było, fajnie było spróbować. Choć muszę powiedzieć, że na pewno nie będę próbował łapać tej licencji, którą trzeba, żeby, żeby prowadzić. Jednak to jest duża, duża odpowiedzialność i no, troszeczkę czasu trzeba spędzić na tym stadionie podczas tych imprez masowych.
Na szczęście z pierwszym gwizdkiem wszystko wróciło do normy. Z okazji czterdziestych czwartych urodzin Michała Probierza, który obchodził kilka dni temu, chcieliśmy wam pokazać czterdzieści cztery sekundy z życia trenera Jagiellonii.
Bliżej, bliżej! Brawo, dojdź! Chodź, Fiodor, dojdź! Przesuń góral! Iwan! Hej! Odległości! Pierwszy kastanie! Góral! Zostań góral, ty! Góral! A tu jest ręka, to pan nie zakisie, co? Żart, żart, tam jest żart, to tu jest żart. Nie? To chodź, on skacze, założysz się? Założysz się? No nie, no nie! No wiadomo, że nie, no. Panie sędzio, wie pan! Panie sędzio, można pana prosić? Brawo! Ej, brawo! Nie róbcie jaj, no. Ale no nie róbcie jaj, naprawdę, no!
A co działo się na boisku? Najpierw z rzutu karnego bramkę strzelił Adam Frączak, a później wyrównał Fiodor Czernych. I tak zakończyła się pierwsza połowa. W drugiej skupiamy uwagę na znacznie spokojniejszej ławce rezerwowych Pogoni, gdzie jest wszystko, co potrzebne. Woda, żeby czegoś się napić, lodówka, żeby coś zjeść, buty, żeby sobie pograć i pachołki, żeby potrenować. Nudno? No to wracamy do Jagiellonii. Tam mieliśmy prawdziwy bulgot niepokoju. Na trybuny został wyrzucony trener bramkarzy Grzegorz Kurdziej, ale zanim trafił na trybuny, to chwilę to zajęło.
W tym samym czasie na boisku udawało się głównie Pogoni Szczecin, która strzelała bramki na dwa, trzy i cztery do jednego. Kibice w Szczecinie zaprezentowali swoją własną wersję wyniku, a później wysoką kulturę osobistą.
Jaki wynik meczu? Pogoń! Jaga! Pogoń Jaga! Dziękuję!
Po meczu wracamy do Jarosława Fojuta, który mógł ocenić ten mecz z zupełnie innej perspektywy.
Muszę się przyznać, że nie oglądałem całych dziewięćdziesięciu minut, bo akurat syn dzisiaj miał urodziny i organizowaliśmy to właśnie podczas tego meczu Pucharu Polski. E, aczkolwiek no tak, zdecydowanie wolę być na boisku. Bardziej się stresuję siedząc na trybunach i wydaje mi się, że no największy atut jest tego, żeby zobaczyć z zewnątrz, jak to wygląda, jak wygląda nasza gra, ten pomysł i e, z takich, z taki, przez taki pryzmat taktyczny bardziej, na pewno zdecydowanie lepiej niż, niż z boku e, czy na boisku. Tu można wszystko zobaczyć, całą, całą formację, jak zawodnicy się poruszają i e, no na szczęście dzisiaj bardzo fajnie to wyglądało i no wielu jakichś tam negatywnych rzeczy nie mogę powiedzieć, no same, same pozytywy.
A na koniec, proszę Państwa, suchar w wersji wideo. Ten pan po lewej to Dawid Kort, a to jest suchar. Dawid, słuchaj, mam do ciebie takie nietypowe pytanie. Gdybym na tobie usiadł, odpaliłbym komputer, włączyłbym fifę, to jak byś nazwał tę sytuację?
Czekaj, coś pewnie z nazwiskiem. Gdybyś usiadł na korcie i odpalił fifę?
Jesteś blisko.
Nie wiem.
Grałbym na korcie. Przepraszam. <laughs>